Dzień dobry, witam Cię w dwunastym odcinku naszego podcastu Mniam Mniam Pozytywnie o jedzeniu. Podcast o żywieniu dzieci i młodzieży. Ja nazywam się Asia Sasin-Kowalczyk, jestem pedagogiem i dietetykiem i na co dzień zajmuję się żywieniem tych najmniejszych dzieci, a wszystkie nasze profile, czyli stronę w w w kropka pozytywnie o jedzeniu oraz profil na Instagramie i ten podcast prowadzę wraz z Olą Porębską, która jest specjalistką od żywienia większych dzieci. Ach, co Wam dzisiaj chciałam powiedzieć? Mamy lato, jest gorąco, coraz częściej słyszymy: mamo, pić, pić, pić mi się chce, ale nie chcę wody. No właśnie, pytanie jest, jak zdrowo ugasić pragnienie latem? O czym sobie dzisiaj powiemy? Powiemy sobie, ile powinno pić dziecko, co zrobić, jak twoje dziecko nie chce pić wody, co pić tak naprawdę i podam Wam nasze propozycje. No to zaczynamy. Przede wszystkim, ile powinno pić nasze dziecko? No oczywiście, jak to w dietetyce, odpowiedź jest jedna. To zależy. Na początku, do szóstego miesiąca życia, tak naprawdę nie dopajamy dzieci. Przynajmniej zdrowych dzieci. Jeżeli karmisz piersią, to po prostu przystawiaj dziecko częściej do piersi. Jeżeli karmisz mlekiem modyfikowanym, to też możesz mu częściej zaproponować mleko modyfikowane. Pamiętajmy, że odchodzimy już od karmienia na godziny na rzecz karmienia responsywnego, czyli takiego dostosowanego do, do naszego dziecka. I nie ma to znaczenia, czy to jest właśnie karmienie piersią, czy karmienie mlekiem modyfikowanym. No i tutaj, o ile nie ma wyraźnych wskazań lekarskich, to dzieci nie dopajamy. Chyba że w przypadku właśnie mleka modyfikowanego przekroczymy jakby tą dzienną dawkę mleka, którą możemy podać naszemu dziecku, no to wtedy możemy między posiłkami mlecznymi podać właśnie trochę wody, ale tylko i wyłącznie w takie upały. W normalne dni, w normalnych temperaturach nie dopajamy dzieci do, do momentu rozszerzenia diety. No a co, co potem? W drugim półroczu życia dziecka nadal mleko to podstawa, ale już od momentu, kiedy rozszerzamy dietę, wprowadzamy też wodę. No i teraz często pojawia się pytanie, dlaczego wodę, a nie jakieś soki. Do gaszenia pragnienia używamy wody, tak? To jest naprawdę bardzo ważne i to ułatwi Wam jakby w przyszłości wiele rzeczy, że nie będziecie musieli odzwyczajać od jakichś słodkich napoi. Ile tej wody? No, oczywiście trudno powiedzieć i na pewno nie wmuszamy w dziecko. Pamiętajmy, że dziecko ma dość dużo, czerpie płynów z mleka oraz z innych posiłków, ale przeciętnie mówimy, że to był pół do jednego kubeczka, czyli takie sto dwadzieścia pięć do dwustu pięćdziesięciu mililitrów.
Oczywiście potem wraz z wiekiem zwiększamy. W wieku dwóch lat to jest około jednego do czterech kubeczków. Między trzecim a czwartym rokiem życia to już będzie półtora do pięciu kubeczków. No i czym starsze dziecko, to już też zależy od wagi, od zapotrzebowania. Ja bym też nie chciała, żebyście się fiksowali na właśnie ilości jakby takiej kubeczkowej, czy tym bardziej mililitrowej. Pamiętajmy też, że wodę dostarczamy w owocach, w jakichś w zupach, w innych produktach, więc jakby też nie chodzi właśnie o to, żeby było tak wyliczone. Natomiast y, pamiętajcie, żeby szczególnie w te upały właśnie zawsze była pod ręką coś do picia, najlepiej jeżeli to będzie woda. A jeżeli wasze dzieci się bawią, są w toku takiej e, intensywnej zabawy, one mogą też o tym zapominać, więc wtedy przypominajcie, e, że a zobacz, tu stoi woda, a napijcie się teraz, stop, przerwa na, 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 na napój. To jest ważne, żeby utrzymać to nawodnienie. Co pić w takie upały? Tak jak mówię, najlepsza jest woda. Dla tych zupełnych maluszków będzie to woda przygotowana, z taka z kranu przygotowana albo woda źródlana. Natomiast starszym dzieciom możemy już podać wodę mineralną, oczywiście nie wodę smakową kupną. Dlaczego nie? No dlatego, że to jest tak naprawdę woda z jakimś tam aromatem i z wcale nie małą ilością cukru. Jeżeli wasze dzieci lubią wody smakowe, to możecie je łatwo przygotować w domu. Możecie do zwykłej wody dodać na przykład zamrożone truskawki, będzie już truskawkowa. Możecie na takie patyki od szaszłyków na, nabić różne owoce, zamrozić je właśnie i też potem wkładać do dzbanka z wodą. Ma to tą zaletę, jedno, że ładnie wygląda, drugie, że daje fajny posmak, a trzecie, że jakby też nie, nie pływają żadne owoce, bo dzieci czasem nie lubią, jak im tam jakieś fafluny pływają, więc to też może być taka rzecz, która zachęci dzieci do picia. No tak, ale nasze dzieci by chciały orężady, napoje gazowane i, i różne takie kolorowe napoje. No, nie ukrywam, że nie jest to najlepszy pomysł i często się mówi, że napoje gazowane i że nie. To nie chodzi o to, że one są gazowane, bo to jest akurat najmniejszy problem. Chodzi o to, że to są napoje słodzone i też napoje, w których używane są po prostu różne barwniki. O ile dla nas dorosłych jakby w przeliczeniu na naszą masę ciała, tak, to jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt kilogramów, czy osiemdziesiąt, czy dziewięćdziesiąt, to nie ma znaczenia. Generalnie jakby ilość przyjętej tych substancji, zarówno słodzących, jak i substancji barwiących, nie zrobi nam większego problemu. Tak u dzieci, jakby jeżeli przeliczymy tą samą ilość tych substancji słodzących na taką małą masę ciała, no to może pojawić się już jakaś reakcja, tak? Jest takich sześć barwników, nazwane szóstka z Southampton, które są, mogą wywoływać jakieś reakcje alergiczne. One są dozwolone w użyciu w przemyśle spożywczym. Musi być co prawda informacja o nich, że, że są zawarte, ale wiecie, no kto czyta każdą etykietę? Bardzo bym chciała, żeby tak było, ale jestem przekonana, że jak wasze dziecko znajdzie na, gdzieś tam w czasie wakacji na półce w sklepie jakiś fajny, kolorowy napój, to, to tego nie doczyta, bo jeżeli o jeszcze my jesteśmy w stanie czasem to kontrolować, to te starsze dzieci, które dokonują takich wyborów, nie. A co zrobić, żeby w starszym wieku dzieci nie chciały takich napojów pić? No to przede wszystkim właśnie tak jak mówiłam, uczyć od początku picia wody, to będzie pierwsza rzecz. A druga też nie zakazywać, tak? Jakby ta, takie rzeczy jakby... Ja w ogóle jestem zwolenniczką, żeby pokazywać fajne rzeczy, a zakazywać tych niefajnych, tak? Bo, bo zakazy na nas działają słabo, więc jeżeli raz na jakiś czas twoje dziecko będzie chciało wypić taki napój, to też jakby nie ma dramatu i też nie, że nie wolno, nie będziemy takiego, i, ale jakby, że u nas w domu na przykład nie ma takich napojów, nie pijemy. Wiemy, że one są niezdrowe, że one mogą wpływać na nasze, na nasze zdrowie, że mają dużo cukru, że mają dużo barwników. U nas w domu pije się inne rzeczy. Takie może być tłumaczenie. No i zaraz po takich napojach jeszcze pojawiają się często soki. I soki w ogóle nam się jakby utożsamiane są z takim czymś dobrym, gdzie jest dużo witamin, gdzie jest dużo jakichś składników odżywczych. My jako dzieci, jak się tam udało, nie wiem, zdobyć jakiegoś rodzicom bobofruta, to już była największa radość, bo to nie wiadomo jakie dobre dla dziecka było. Ale czasy się zmieniają, wiemy już też coraz więcej, jakby pojawiają się inne problemy w tym czasie. Ogólne spożycie cukru dwadzieścia czy trzydzieści czy czterdzieści lat temu do dzisiaj było zdecydowanie mniejsze. I też jakby wtedy te mle- mieszanki mlekozastępcze były o zdecydowanie niższej jakości, więc wtedy nawet wskazane było dodawanie jakichś właśnie soków do diety dziecka. Natomiast dzisiaj wiemy, że tych słodkich napojów, także soków jest zdecydowanie za dużo. I powiem Wam, że często zdarzają się takie przypadki w gabinecie, że na przykład przychodzą rodzice i mówią, że mm, mamy problem, nasze dziecko nie chce jeść. No i jeżeli zobaczymy, ile ono pije, a taki cztero-pięciolatek umie wypić litr soku na przykład jabłkowego. Rodzice są święcie przekonani, że robią dobrze, że ten, że dając sok, natomiast no to jest prawie połowa jego zapotrzebowania kalorycznego na cały dzień, a więc on już ma prawo nie, nie chcieć jeść nic innego, bo jakby jego zapotrzebowanie w dużej, znaczy może nie to, że nic innego, ale niewiele więcej, a jego zapotrzebowanie w dużej mierze kaloryczne jest zaspokojone. Na to też uważamy, jakby do picia jest woda, czy w ogóle zabraniać soków? Nie, jeżeli chcecie, jak najbardziej można, mówię, ja nie jestem ostatnia, która by czegokolwiek zabraniała, to jakby sok, czy jakikolwiek inny napój, inny niż woda, traktujemy jako część, element posiłku lub jako podwieczorek. Może świetną opcją jest na przykład koktajl na podwieczorek. Fajną opcją jest właśnie jakieś smoothie, ale to jest posiłek, to nie jest coś, co my pijemy w międzyczasie.
Jeżeli podajesz dziecku sok, no to niech będzie sok, niech będzie coś do tego jeszcze, na przykład jakieś orzechy, ale traktujemy to jako posiłek. Dlaczego ogólnie jeszcze jest problem z tymi sokami? Bo te soki tak naprawdę mają bardzo wysoką zawartość cukrów prostych, co co prawda nie jest często cukier dodany, tylko cukier w postaci fruktozy. Niemniej jednak jest to cukier prosty, a w diecie naszych dzieci tych cukrów jest i tak sporo. A, i czy one mają witaminy? No o, jakieś mają, natomiast zdecydowanie lepiej jest zjeść owoc, zjeść, w którym będą i antyoksydanty, i błonnik, i wiele innych składników odżywczych. Dlatego lepszy od soku będzie owoc, a do picia używamy wody. Kolejną taką rzeczą, którą można wspomnieć, są napoje light i napoje zero. No i tutaj jest znowu, tak w dietetyce nie ma jakby rzeczy zero-jedynkowych, że coś jest mega dobre albo mega złe. To naprawdę wiele, w wielu przypadkach zależy od sytuacji. A jeżeli chodzi o takie napoje, no małym dzieciom zdecydowanie nie. Nie jestem fanką podawania jakichś słodzików małym dzieciom, to nie jest dla nich produkt. Natomiast jeżeli macie dzieci starsze, to takie napoje mogą być fajnym pomostem między wyjściem z takich napojów słodzonych, wysokokalorycznych do zdrowszej diety, tak? Mówię, to jest taki kolejny krok, który jak najbardziej można wykorzystać, czy nawet w swojej diecie, jeżeli widzicie, że, jecie, że pijecie za dużo napojów y, takich gazowanych, słodkich, to można pomyśleć o takiej zamianie. Co prawda pamiętajcie też, że wy jesteście największymi wzorami dla waszych dzieci i jeżeli dzieci będą widzieć, że wy takie rzeczy pijecie, to wasze dzieci też będą chciały pić taki, y, takie rzeczy. E, Więc y, lepiej, żebyście wy też oczywiście wprowadzili wodę lub lemoniady, o tym jeszcze będę mówić. Natomiast no, unikamy wtedy przy dzieciach picia jakby większej ilości takich napojów, ale jeżeli macie jakąś ochotę bardzo na, na właśnie na, na kolę, czy na Pepsi, czy na jakiś tam inny napój, to można użyć właśnie wypić takiego napoju. Nie ma co się bać też słodzików u, u dorosłych. Słodziki takie jak aspartam, acesulfam K miały dość złą sławę, jednak są, naprawdę mamy już tyle badań, że wiemy, że w odpowiedniej ilości są one dla osób dorosłych ok i że też nie ma się co ich bać. No i ostatnim jakby rodzajem napojów, który chciałam Wam powiedzieć, to są napoje energetyzujące. Niestety coraz chętniej po nie sięgają dzieci, dzieci już w podstawówkach. I warto na to zwrócić uwagę, bo to zdecydowanie nie jest napój dla tej grupy wiekowej. I znowu, jak ze wszystkim, dla dorosłych, dla takiej mocno starszej młodzieży, jeżeli raz na jakiś czas coś takiego wypije, no to nie ma dramatu, ale takie dzieci w wieku podstawówka zdecydowanie nie. No właśnie, no i teraz pojawia się problem, no bo fajnie, pewnie wy byście chcieli też, żeby wasze dzieci piły wodę, ale ono nie chce wody. No i co możemy zrobić?
No i przede wszystkim, tak jak mówiłam, to ty jesteś wzorem, to ty jesteś przykładem. Dzieci bardziej wchodzą w to, co widzą, niż to, co słyszą. I jeżeli ty będziesz mówił pij, pij wodę, pij wodę, pij wodę, ale sam popijał co innego, to marna szansa, żeby, żeby to przyniosło pozytywny skutek. Ale możesz właśnie zmieniać takie nawyki po trochu. Przede wszystkim proponuj, żeby ta woda była pod ręką, żeby ona była zawsze gdzieś tam stała, tak? Żeby, nie wiem, nawet taka mała rzecz, że wodę będzie miał pod ręką, a jakiś tam inny już napój musi sam iść do kuchni sobie wziąć. To też może mieć skutek. Podaj w ciekawym bidonie, albo kubku, albo w jakimś takiej, jak ja to mówię, dorosłej szklance. Może dodać do tego fajną słomkę. Może zróbcie wyprawę i kupcie jakiś bidon z jakimś ulubionym bohaterem u małych dzieci. U tych starszych może zróbcie jakieś fajne kostki. Podajcie też w ciekawej formie kolorystycznej. Dzieci jedzą oczami, jak ja to mówię. To, co jest ładne, chętniej po to sięgną. W naszym e-booku Letnie Smaki mamy osiem przepisów na lemoniady. Wszystkie są bez cukru. Większość z nich jest o jakby zerowej ilości kalorii, ale są to kolorowe rzeczy, tak? Jest czerwona, jest żółta, jest niebieska i są to przepisy, które można naprawdę bardzo szybko zrobić w domu i z, ze składników, które znajdziecie w sklepie osiedlowym, więc też nie ma jakiegoś większego problemu. Ale też, jeżeli wasze dziecko jest zdecydowane, że pije tylko na przykład soki, nic innego, no to rozcieńczaj. W momencie, kiedy przyniesiesz taki sok do domu, przelej go do dzbanka i nie wiem, na jedna dziesiąta wody, dziewięć dziesiątych soku. I po kilku dniach zmieniaj proporcje. Dwie dziesiąte do ośmiu dziesiątych, tak? A i kolejny dzień jeszcze mniej, jakby więcej wody, troszkę mniej soku. I małymi, małymi kroczkami to się nie stanie z dnia na dzień, ale masz wtedy szansę, że jakby tego soku będzie dziecko mniej spożywało. Jeżeli, tak jak mówię, taki cztero czy pięciolatek umie wypić litr takiego soku, no to jeżeli zejdziemy do połowy, no to jest około jakieś dwieście pięćdziesiąt kalorii mniej z soku, co jest szansa, że wtedy jakby będzie miało też większą ochotę na jedzenie. Też zwracaj uwagę, żeby tego soku nie podawać zaraz przed obiadem, bo jeżeli twoje dziecko wypije, czy tam innym posiłkiem, nieważne, jeżeli skądś wróci, na przykład z dworu i wypije szklankę soku, no to jakby ono ma <laughs> no zapełniony nie dość, że brzuch, no i tu jakieś tam kalorie są dostarczone. Ono się szybko zregeneruje i nie będzie chciało jeść tego obiadu, więc wtedy podaj właśnie wodę, że tutaj masz wodę i możesz sobie napić wody. Co jeszcze oprócz wody? Właśnie mogą być lemoniady, o których Wam mówię, i osiem takich lemoniad znajdziecie w naszym e-booku. Mogą być herbaty ziołowe i owocowe, które ugotujecie i przerobicie na iced tea, tak? Dodacie tam jakichś też owoców, Może być kakao albo kawa zbożowa mrożona. Wypijecie mrożoną kawę, tutaj jest kawa zbożowa na przykład też można w fajnym, fajnym jakimś tam kubeczku przygotować czy szklance. Może być domowy kompot z małą ilością cukru albo słodzony miodem, z tym, że wtedy ten miód dodajemy już po ostygnięciu i wtedy macie też ten komfort, że możecie po trochu zmniejszać ilość tego słodzidła, albo możecie go posłodzić erytrytolem albo ksylitolem. Pomysłów jest naprawdę dużo, możecie zajrzeć do naszego e-booka, jakie są jeszcze. Tutaj mówiłam też o koktajlach. Koktajle są super i smoothie jest super, natomiast pamiętajcie, że nie traktujemy ich jako napoju, traktujemy je na, jako, jako posiłek, tak? I teraz latem, kiedy dzieciom się mniej chce jeść, to może być właśnie super posiłek. Na drugie śniadanie podać koktajl, na podwieczorek podać koktajl. Mało tego, do takiego koktajlu truskawki, maślanka można dodać dwie łyżki płatków owsianych. One mogą być wcześniej zmiksowane, wtedy będą takie drobniejsze, mniej wyczuwalne. Albo po prostu namoczone chwilę wcześniej, żeby rozmiękły i to wszystko razem zmiksować. Dodać pół banana i macie koktajl, który jest świetnym daniem śniadaniowym. On się nie będzie różnił jakoś znacząco od owsianki, którą byście podali z, właśnie z truskawkami, tak, i z bananem. A więc to są naprawdę fajne rzeczy. Takich fajnych koktajli też mamy osiem w naszym e-booku. Oprócz tego są tam przepisy na lody i na prze-, takie dania piknikowe, które możecie sobie zabrać na, na jakiś wypad wakacyjny, na wycieczkę czy na plażę, kiedy nie chce nam się brać, wiecie, jakieś tam kanapki, które potem po godzinie czy dwóch są takie już mało apetyczne. Można właśnie zrobić, nie wiem, babeczki z soczewicy albo chlebek bananowy, który tak szybko się nie zepsuje i, i będzie naprawdę smaczny, a wy macie pewność, że macie właśnie jakąś zdrową, zdrowy posiłek dla waszego dziecka. Do tego możecie dorzucić jakieś tam owoce i naprawdę bardzo przyzwoity posiłek wam z tego wyjdzie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, co jeszcze jest w naszym e-booku, to zapraszamy na w w w kropka pozytywnie o jedzeniu kropka p l ukośnik lato. Ja ten link zostawię tutaj też pod odcinkiem tego podcastu. Tylko do końca czerwca jest on w cenie promocyjnej trzydzieści siedem złotych. Potem będzie już w całej cenie i ta cena promocyjna nigdy się już nie powtórzy. Więc jeśli macie ochotę, jeżeli chcecie poszukać inspiracji, jeżeli chcecie mieć wszystko w jednym miejscu, to gorąco zapraszam. Co ważne, to są też bardzo proste przepisy. To nie są rzeczy, które, nie wiem, musicie stać w trzy dni teraz w kuchni albo co najmniej pół, żeby zrobić jakieś tam rzeczy. Większość tych przepisów zrobicie piętnaście minut, ewentualnie jakiś tam czas pieczenia. Tam są lody z warzyw, są, mówię, różne smoothie, różne koktajle, fajne dania, które możecie zabrać na, na, na piknik, więc bardzo polecam. w w w kropka pozytywnie o jedzeniu kropka p l ukośnik lato.
Zobaczcie sobie, bo bardzo fajne komentarze tych, którzy już zakupili. Dzięki wielkie, do usłyszenia wkrótce, a Wam życzę hmm, wszystkiego chłodnego, bo jest tak gorąco, że teraz tylko troszkę chłodu i deszczu nam potrzeba. Cieszcie się wakacjami, yy, wszystkiego dobrego, pijcie wodę. Hej!